Nowy grzyb w nowych domach. Jest to temat, który powinien interesować wszystkich, którzy mieszkają. Bezdomni mogą skipować, chyba że planujecie sobie zbudować dom w najbliższej przyszłości. Dowiedziałem się o tym temacie przypadkowo przez film, to akurat Jordan Peterson. On mnie już troszkę denerwuje tą swoją formą przekazu, powiem szczerze. Mimo wszystko są tu wartościowe treści. Epizod 415. Gorsze niż azbest. Dr Scott McMahon i dr Richie Shoemaker. I teraz tak, próbowałem poszukać trochę informacji. Wiecie, bo ja już po prostu nie pamiętam, co ja zrobiłem, a to jest druga wersja. Ja tu próbowałem zrobić coś ze sztuczną inteligencją, ale to jest tak beznadziejne, że zrobiłem od nowa. No i tak, mówię teraz bez kartki, bo żeby mieć to na kartce ładnie, to ja muszę to wszystko ładnie uporządkować, więc pomyślałem, że przejdę podstawowe punkty, a później zobaczę, jak to się ułoży. Temat jest generalnie dosyć szeroki. Przeczytam wam tu. O, albo taki wstęp. Niniejszy dokument ma na celu wyjaśnienie wieloaspektowych zagrożeń związanych z tymi odpornymi drobnoustrojami, opierając się na najnowszych badaniach i opiniach ekspertów, aby zapomnieć... Nie, no to jest właśnie taka sztuczna inteligencja. Generalnie chodzi o grzyby i pleśnie, chociaż pleśnie to generalnie grzyby. Grzyby, jakby ktoś nie wiedział, to nie są rośliny. One przypominają bardziej zwierzęta komórkowo, przede wszystkim dlatego, że nie uprawiają fotosyntezy. No i to, co widzimy na powierzchni ziemi, to są tylko owocniki. Ja słyszałem coś takiego, że jak chodzisz po łące, to nie pamiętam, 1 albo 2/3 tego, po czym chodzisz, to jest grzybnia, martwa albo żywa. Także grzyby są jakby wszędzie. I one są dosyć mało zbadane i dosyć magiczne. Już abstrahując od ich różnych takich działań tam, no trzeba byłoby się zastanowić, co motywuje taką roślinę na przykład do produkcji substancji jakichś tam coś aktywnych. Wiecie, po co ona, jakby, po co ona to robi? Bo to się musiało jakoś wytworzyć, nie? Wiecie, z grzybów można by było robić opakowania na przykład. O, ktoś nagrywa. Widzicie, to jest sprzed 10 lat i cały czas nic takiego nie zostało wdrożone, a można by było w sumie, nie? To jest pytanie, dlaczego ktoś miliardy na Zielony Ład wydają? Zobaczcie, przecież sami wiecie, jakieś po prostu niestworzone sumy na jakieś działania, które w mojej opinii często są absolutnie pozbawione sensu. Na przykład chowanie powietrza pod ziemią teraz będzie jakieś takie coś. Zwłaszcza, że no wiecie, CO2 jest bardzo wartościowe, nie wiem po co to. Jest jakby odwrotnie, no z tego co ja słyszałem, to my żyjemy w suszy dwutlenkowej. I to nie słyszałem, tylko wiem, który naukowiec to twierdzi, którzy naukowcy to twierdzą.
He is a scientist who says the consensus is wrong on climate change.
He actually says that we're in a CO2 drought. Not that we have too much, but that we don't have enough.
Yeah, that's exactly right.
And
Well, of course, the climate changes all the time. It always has. And it's warmed a little bit in the last 100 years, apparently.
About 0.8 degrees Celsius?
0.8 maybe.
Yeah.
Nobody knows whether that's got a human component or not.
Bardzo renomowany. No, mushroom, the future, wiecie, przyszłość opakowań. No i tam robią jakiś substrat i z tego to będzie wyrastać chyba. No izolację też można robić właśnie. No i to jest pytanie, czy izolacja z grzybów może zostać pożarta przez grzyby? Bo o czym będziemy za chwilę mówić?
To maintain our current quality.
Patrzcie, drewno bez drzew.
Mushroom packaging is grown. Our product is simple, only containing two ingredients, mycelium and hemp hurd.
Widzicie, tak to...
Mycelium, the root structure of mushrooms, is the biological binder, the glue that holds our product together. Hemp hurd is a byproduct from the fiber hemp industry.
Patrzcie, grzyby z baryśką, takie ekologiczne opakowanie. No i nie skończyłem, no ładują takie miliardy w jakieś te dwutlenki, a tu nikt im jakby, przecież coś, myśmy już to powinni dawno robić, nie byłoby żadnych problemów z plastikiem, nie? Wyrzucałbyś normalnie do lasu, stary, autentycznie. I to po 2 dniach by było.
No to jest na przykład dowód dla mnie, że ta cała zielona polityka jest po prostu bez sensu, że się ładuje pieniądze w jakiś bezsens, gdzie można by było na przykład już zmienić świat w ciągu 10 lat. Gdyby 10 lat temu wprowadzono jakiś przymus, że firmy muszą pakować w opakowaniach z grzybów. Nie? I tu ładuje się jakieś strzępki z konopi. 4 dni to chyba rośnie. Właśnie to jest magic w tych grzybach, że one tak szybko potrafią rosnąć, nie? Jak prawie że zwierzęta by się ruszały. No przesadzam, nie? Ale wiecie o co.
For 2 more days.
A później jeszcze 2 dni rośnie.
Your packaging is dehydrated for 1 day to disable future.
No i to jest właśnie taki przykład tego, co ja nazywam niemieckim podejściem, że my moglibyśmy używać grzybów jako naszych przyjaciół, a niemieckie podejście mówi nam nie, nie pytajmy się w ogóle, co one mają nam do zaoferowania, tylko zniszczmy je przy pomocy fungicydów tak zwanych, czyli środków grzybobójczych. No i witajcie w przyszłości, w której to powstały grzyby, które już nie reagują na fungicydy, moi kochani. O, witaj na BaldTV. Wyszedł mi nawet wstęp jakiś taki prowizoryczny. I o tym sobie właśnie porozmawiamy. Po pierwsze chciałem wam powiedzieć tu praktycznie, a później powiem wam jeszcze, bo już znalazłem, jakie zjawiska, jakie zachowania grzyby wymyśliły, aby się bronić przed fungicydami. I teraz tak, to jest chyba najważniejszy tekst. Takich tekstów jest w sumie 2 albo 3 całego filmu, także wiele informacji wam nie dam. W ostatnich dziesięcioleciach pojawienie się grzybów chorobotwórczych stanowi coraz większe zagrożenie dla zdrowia publicznego, szczególnie biorąc pod uwagę ograniczoną liczbę leków przeciwgrzybicznych dostępnych w leczeniu infekcji inwazyjnych. No tu się kłania propolis i żywica po prostu sosnowa, nie? Ja na przykład tym traktuję, 2 razy mi się już zdarzyła grzybica na paznokciach u stóp. Kostkę drewnianą zrywałem i cała była zgnita. Poczytajcie sobie, jakie metody usuwania grzybicy z paznokcia oferuje oficjalna medycyna. Na przykład wyrywanie pod znieczuleniem. No i ja uważam, że jedną aplikacją żywicy rozpuszczonej w spirytusie pozbyłem się grzybicy na paznokciach, ale to może se wkręcam jako szur number one po pitoniu. Posłuchajcie, przeciwgrzybiczny w niniejszym przeglądzie omawiamy globalne pojawienie się i A, słuchajcie, to nie jest w ogóle, to już nie jest sztuczna inteligencja, tylko to ja mam z badań i te badania, link do tych badań mam tu. Nie wiem, to jest na przykład, przetłumaczy może. Szybkie pojawianie się grzybów chorobotwórczych dla człowieka, opornych na środki przeciwgrzybiczne. Tak, i tu mam przypisane. I to są na przykład tutaj takie grzyby. Candida auris, no oni tam piszą napędzany, no niech będzie napędzany przez globalną transmisję opieki zdrowotnej i prawdopodobnie ułatwiony przez zmiany klimatyczne. No to ostatnie to tam bym już oko przymrużył, bo możliwe, że goście po prostu potrzebują więcej pieniędzy na granty, więc dopisują właśnie zawsze coś takiego, nie? Wtedy jest większe prawdopodobieństwo, że dostaną pieniądze na badania. Dlatego, ale to jest spoko, to wszyscy to muszą jakby robić, nie? Tak samo tutaj będzie też o otyłości, że od grzybów, to też bym na to przymrużył oko. Dobra, przeczytam najpierw ten punkt. Teraz Aspergillus fumigatus, oporny na azole, to jedna grupa środków przeciwgrzybowych, napędzany przez selekcję ułatwioną przez stosowanie azolowych fungicydów w rolnictwie i innych środowiskach, czyli właśnie odporny na azole, przez to, że te azole były stosowane w rolnictwie, oraz Trichophyton indotineae, to się podobno jako E czyta, ale piszcie w komentarzach. Napędzany przez niedostatecznie uregulowane stosowanie dostępnych bez recepty kremów przeciwgrzybicznych zawierających kortykosteroidy o dużej mocy. Różnorodność samych grzybów i czynników powodujących ich pojawienie się jasno pokazuje, że nie możemy przewidzieć, no to jest ważne, co może pojawić się w następnej kolejności. Dlatego czujność ma kluczowe znaczenie dla monitorowania pojawienia się grzybów, a także wzrostu ogólnej oporności na leki przeciwgrzybiczne. To jest jedna rzecz, że pojawiają się te grzyby nowe, oporne na Fungicydy. Druga rzecz jest taka, że one są dla człowieka bardziej toksyczne i wywołują taki zespół, który jest nazywany CIRS. Tego CIRS nie ma w Wikipedii, bo już sprawdzałem. Jest za to SIRS. SIRS oznacza Systemic coś Immune Response Syndrome, czyli zespół, to ja mam tutaj gdzieś napisane, jak to się nazywa, zespół odpowiedzi, zespół przewlekłej reakcji zapalnej. I C oznacza chroniczny, czyli przewlekły, natomiast S oznacza systemowy, jakiś systemik, ale to jest co innego. Ten doktor tutaj, którego mamy, on mówi, ten gościu, to jest ten McMahon chyba, on mówi o tym CIRS, widzicie? Tu, czyli chroniczny, że macie przez wiele lat. I on mówi, że jest duży bardzo procent ludzi. A czym to się objawia? Generalnie zmęczeniem, brakiem motywacji. Dobra, doktor Scott Mahon jest znany ze swojej wiedzy pediatrycznej i zaangażowania w leczenie złożonych schorzeń dziecięcych. Jest w szczególności jednym z niewielu lekarzy certyfikowanych w protokole Shoemaker do leczenia zespołu przewlekłej reakcji zapalnej. Ten protokół Shoemakera to od tego drugiego lekarza. On jakiś protokół wymyślił, ja tutaj mam zapisane, on polega generalnie na rozpoznaniu. O, mam najpierw tu. Czym charakteryzuje się CIRS? No, CIRS charakteryzuje się szerokim wachlarzem objawów, w tym zmęczeniem, zaburzeniami poznawczymi i problemami z oddychaniem. Prawdopodobnie, że te spory lecą ci do płuc i możliwe, że one próbują się, nie wiem, zalęgnąć, a nasz organizm z tym cały czas walczy i to może być to zapalenie, wiecie? Wynikającymi z reakcji organizmu na narażenie na biotoksyny. Widzicie, źródło Shoemakera przeżyć pleśń. Praca doktora Shoemakera i Scotta podkreśla złożoną zależność między narażeniem na biotoksyny, w tym grzyby odporne na fungicydy, a wynikającymi z tego komplikacjami zdrowotnymi. No tu jest dalej gadka, że osoby mogą być predysponowane genetycznie, to też moim zdaniem jest tam, no taka będzie przyszłość, że wszystko będziemy mieli genetycznie niby, przypuszczam, i oni nam będą sprzedawać jakieś tam modyfikacje genetyczne wtedy. Albo będziesz się rodził zepsuty, tak jak BMW teraz, będziesz płacił abonament na zdrową wątrobę na przykład, albo na płodność, będziesz mógł sobie wykupić 2 tygodnie płodności na wakacje. Bo ja to wszystko miałem. Uff, no gdzie to jest? Tu jest jeszcze ważny tekst, który znalazłem. Odkrycie doktora Scotta Mahona i Shoemakera rzuca nowe światło na zrozumienie zespołu przewlekłego zapalenia odpowiedzi. No. CIRS i jego związku z nowoczesnymi budynkami. Ich badania ukazują, że biotoksyny obecne w budynkach dotkniętych uszkodzeniami wodnymi, no to mogą być zalane, wiecie, przez powódź, ale mi się wydaje, że to może być też taka stała wilgoć, na przykład jak macie mostki termiczne i wam się skrapla, kondensuje woda, skrapla, czy na przykład w łazienkach, gdzie macie wilgoć, albo w kuchni, jak wam na przykład woda zalewa gdzieś tam. I to chodzi właśnie prawdopodobnie o te zielone płyty, które są przesączone środkiem grzybobójczym, że one są zżerane, w nich się między innymi wytwarza. I o lakierach też mówią, zawierających fungicydy. Dotknięte uszkodzeniami wodnymi, często wynikające z obecności pleśni i bakterii, mogą wywołać poważne odpowiedzi immunologiczne u osób, zwłaszcza tych z określonymi predyspozycjami genetycznymi. Podkreślają, że problem jest szeroko rozpowszechniony i dotyka od 50% do 85% budynków w Stanach Zjednoczonych, przy czym nowsze konstrukcje są bardziej podatne na tego rodzaju uszkodzenia ze względu na stosowanie farb z dodatkiem fungicydów. Skutkuje to zwiększonym ryzykiem ekspozycji na bardziej toksyczne i produkujące toksyny gatunki pleśni, co może prowadzić do poważnych konsekwencji zdrowotnych, w tym CIRS. CIRS charakteryzuje się szerokim spektrum objawów i biomarkerów, takich jak zmęczenie, problemy z oddychaniem, bóle stawów oraz trudności poznawcze. Stan ten może być diagnozowany przy użyciu specyficznych biomarkerów, w tym testów wrażliwości na kontrast wizualny, markerów genetycznych HLA, hormonu stymulującego melanocyty, MSH oraz wykrywania cytokin. Protokoły leczenia mogą obejmować zarządzanie źródłem ekspozycji na biotoksyny i stosowanie substancji wiążących, takich jak cholestyramina, aby zaradzić stanowi. Dzieło McMahona i Shoemakera podkreśla potrzebę zwiększenia świadomości i nowego podejścia do diagnozowania i leczenia CIRS, uwypuklając znaczenie identyfikacji biomarkerów i odróżnienia osób chorych od zdrowych. Czynniki środowiskowe są rozpatrywane jako potencjalne wyzwalacze CIRS, które często pozostają nierozpoznane ze względu na nakładanie się objawów z innymi stanami. Gdzieś tu miałem napisane, na czym polega ten protokół. Generalnie on polega na tym, że trzeba rozpoznać, sprawdzić wszystko i usunąć, sprawdzić, czy się wszystko usunęło, no i tam zdetoksować pacjenta, nie? No może ktoś powinien w Polsce rozpocząć się tym zajmować, wiecie, jakiś, nie wiem, jakiś zespół ekspertów, może tam w jakimś ministerstwie od budownictwa, nie wiem, jakie to tam ministerstwo. Od budownictwa jest na pewno 17 ministerstw. Od B jest jedno, od DO jest na pewno drugie, od WNI trzecie ministerstwo. Co by tu więcej powiedzieć? Aha, kurczę, gdzie ja to mam? Odporność grzybów odpornych na fungicydy komplikuje działania naprawcze w budynkach uszkodzonych przez wodę. Tradycyjne środki czyszczące i grzybobójcze mogą okazać się nieskuteczne, co wymaga bardziej kompleksowego i innowacyjnego podejścia do usuwania pleśni i praktyk budowlanych. Zapewnienie odpowiedniej wentylacji, kontrola wilgotności i stosowanie odpornych na pleśń materiałów budowlanych to kluczowe kroki w zapobieganiu rozprzestrzenianiu się grzybów. To jest Environmental Protection Agency. No, pojawienie się grzybów odpornych na fungicydy w budynkach uszkodzonych przez wodę wymaga zwiększonej świadomości, proaktywnych strategii zapobiegania i dostosowania metod leczenia. Wspierając współpracę między naukowcami, pracownikami służby zdrowia i branżą budowlaną, społeczeństwo może lepiej zrozumieć, zarządzać i ostatecznie zmniejszyć ryzyko związane z tymi groźnymi patogenami. No, ankietę chciałem zrobić. Czy uważasz, że powinniśmy iść bardziej w rozwój coraz silniejszych środków do kontroli przyrody? Czy powinniśmy zmienić kierunek myślenia i zacząć działać bardziej w zgodzie z przyrodą, nawet jeśli jest to mniej wygodne? Ja jestem za opcją drugą. Co ja ten żul napisał mądrego jeszcze? Od siebie coś tu widzę. Niech niniejszy content, że tak powiem, posłuży jako wezwanie do działania na rzecz szerszych badań. A to chyba jeszcze ze sztucznej inteligencji było. O, ja natomiast uważam, że omawiany tutaj rozwój supergrzybów mutantów odpornych na fungicydy, jak i wcześniej zauważony rozwój superchwastów. O, to też jeszcze jest. Wiecie, że są superchwasty odporne na Monsanto. Patrzcie, niektórzy przeciwnicy GMO błędnie obarczają GMO za pojawienie się superchwastów. Prawdziwą przyczyną jest nadmierne stosowanie chemichinów, herbicydów w zwalczaniu chwastów. Jest to proces podobny do zyskiwania odporności na antybiotyki przez bakterie. No zaraz, ale GMO przecież ta jedna metoda od Monsanto polega na tym, że wyczyszczasz wszystko do zera i sadzisz rośliny, które są odporne na to. Przecież to nadmierne stosowanie herbicydów to idzie właśnie w parze z GMO. Nie, nie zawsze, niekoniecznie, nie? Ale... Bo są różne metody tego stosowania GMO. Jest na przykład taka Terminator Technology od DuPont, która powoduje, że nie możesz już, że nasiona, które produkujesz, są sterylne. Nie możesz nic wyhodować z tego, co ci wyrośnie. O, Monsanto miesza jakiś DNA skorpiona w ogóle z kukurydzą, nie? Myślę, że ja jestem pewien, że oni nie wiedzą w ogóle, co robią. Ja nazywam to podejściem pruskim albo niemieckim, ponieważ w mojej opinii wywodzi się z tej samej mentalności próby uporządkowania wszystkiego na swój porządek, bez próby wcześniejszego poznania. Oczywiście jest to bardzo kompatybilne z eksportem niemieckiej myśli technologicznej w dziedzinie chemii. Przypomnę hasło chleb z powietrza.
Od siebie dodam, że chleb w tym haśle niewiele różni się od materiałów wybuchowych. Chleb z powietrza odnosi się do procesu chemicznego opracowanego przez Fritza Habera i Karla Boscha, który umożliwia syntezę amoniaku z azotu z powietrza i wodoru. Habera-Boscha metoda była przełomem umożliwiającym produkcję sztucznego nawozu na skalę przemysłową. Amoniak uzyskany w ten sposób stanowi kluczowy składnik wielu nawozów. Amoniak jest podobno najczęściej czy drugą substancją chemiczną produkowaną w ogóle przez ludzi. Dzięki temu procesowi możliwe stało się wyprodukowanie chleba z powietrza, ponieważ umożliwiono roślinom dostęp do niezbędnego dla ich wzrostu azotu, który wcześniej był trudno dostępny w wystarczających ilościach. Z tego czucia się ponad wszystkim i upoważnionym do kontrolowania wszystkiego. To z tego się wywodzi, to jest takie bezrefleksyjne podejście. Weźmy na ten przykład monokultury. One w przyrodzie naturalnie myślę, że w ogóle nie występują. No tam występują, bo muszą czasem, nie? Można by rozpocząć badania nad jakimiś uprawami mieszanymi, w której jedna roślina odstrasza szkodniki drugiej. Takie synergie obserwujemy w przyrodzie. Ludzie od permakultury itp. Znają. Albo w uprawach ekologicznych stosuje się również nawozy oparte na produktach z bakterii. Ta i tu musiałby powstać dialog między ludem a korporacjami, bez owijania w bawełnę. Korporacje same powinny zaproponować drogę do wyjścia z takiej sytuacji, że liczy się tylko profit ponad wszystko. Przede wszystkim ta chęć opatentowania wszystkiego musi się zakończyć. Muszą zostać znalezione inne regulacje, bo prawo patentowe stało się jednym z największych hamulców cywilizacji, rozwoju. Chodzi na przykład o to, abyśmy rozpoczęli badania nad środkami naturalnymi, których nie da się opatentować, a są tanie i łatwo dostępne. No, widzicie? Albo zmusimy korporacje do szczerego dialogu, albo powinniśmy na koszt Unii Europejskiej stworzyć wielki ośrodek badawczy pracujący dla europejskiego dobra, dla obywateli, bez żadnych konfliktów interesów, bez żadnych gostków z, wiecie, z big przemysłu. Trzeba by było wprowadzić nowe zasady, aby zapewnić jego neutralność. Prowadziłby on badania nad alternatywnymi metodami, np. ochrony roślin, albo rzetelnie badał np. żywność, leki, kosmetyki i tym podobne. Czegoś takiego obecnie nie ma. Europejscy urzędnicy w tej kwestii ufają badaniom przeprowadzanym przez producentów, a to jest stan w mojej opinii nie do zaakceptowania dalszego. Nie wiem, czemu nikt tego nie podnosi. My nie mamy jakby żadnych naukowców, którzy by nas chronili przed biznesem, bo wszyscy pracują dla biznesu. Dobra, teraz chcę wam opowiedzieć, co grzyby robią, żeby się nie zatruć, żeby przeżyć te ataki człowieka, nie? Czy obronę człowieka, przebić. No się go tu pytałem, tu co wiesz o nowych mutacjach grzybów, pleśni, które są odporne na środki grzybobójcze, to właśnie takie lelum polelum napisał, takie nic konkretnego, no ale go tu chwyciłem. O, mechanizmy odporności mogą obejmować zmiany w strukturach komórkowych grzybów, które uniemożliwiają fungicydom docieranie do swoich celów, zmiany w celach molekularnych środków grzybobójczych, które zmniejszają ich skuteczność oraz mechanizmy usuwania toksycznych substancji z komórek grzyba. No i ja tu jej zacytowałem i napisałem wyjaśnij, zwłaszcza ostatni punkt, czyli mechanizmy usuwania toksycznych substancji z komórek grzyba. No bo to nawet dla nas ludzi byłoby fajne zbadać to, żebyśmy my mieli takie mechanizmy, nie? No, wiecie, oni jakby nie badają tego, co potrzeba, mi się wydaje. A tyle hajsu idzie na jakieś badania bez sensu, stary, no. Gender stary. Mechanizm usuwania, i posłuchajcie, bo to jest ciekawe, to jest tyle tekstu, jak się interesujecie biologią, ja tu jakiegoś grzybka wkleję, timelapse, jak się, to nie moje, to gdzieś podtegowałem. Pompy efluksowe. Są to białka transportujące, które aktywnie usuwają toksyczne substancje z wnętrza komórki grzyba. Dzięki temu fungicydy są wydalane z komórki, zanim zdążą zakłócić niezbędne dla życia procesy biologiczne.
Pompy te mogą być specyficzne dla określonych substancji lub działać na szerszy zakres chemikaliów. Punkt drugi. Enzymy detoksujące. Niektóre grzyby mogą produkować enzymy, które zmieniają strukturę chemiczną fungicydów, czyniąc je nieskutecznymi. Przykładowo mogą one przekształcać fungicydy w mniej toksyczne lub całkowicie nietoksyczne produkty, które nie są już szkodliwe dla grzyba. Punkt trzeci. Zmiany w przepuszczalności błony komórkowej. To jest ciekawe, bo wiecie, te środki są powierzchniowo czynne, coś tam. I tam chyba chodzi właśnie o to, że one do tych komórek docierają. Teraz zobaczcie, się uodporniły, chyba grzyby przynajmniej na to. Grzyby mogą także zmodyfikować strukturę swojej błony komórkowej tak, aby ograniczyć wnikanie fungicydów do wnętrza komórki. Zmiany te mogą obejmować modyfikacje w lipidach błonowych lub w białkach błonowych, które normalnie umożliwiałyby przepływ substancji toksycznych do komórki. No i cztery, kompartamentalizacja. Kompartamentalizacja? Nie wiem, o to chodzi, że w kompartmencie w jakimś, czyli w jakiejś pakamerze są trzymane te substancje szkodliwe. Kompartment to jest fach, przegródka. Polega na izolowaniu toksycznych substancji w określonych strukturach komórkowych, gdzie nie mogą one zakłócać kluczowych procesów życiowych przez sekwiestrację tych substancji. A, tu nawet sprawdzałem, co to jest. A zaraz zobaczycie. Tych substancji. Grzyb ogranicza ich szkodliwe działanie. No i bla bla, zawsze musi być takie babskie na końcu. No i teraz ja. Definicja sekwiestracja. Proces izolowania lub unieruchamiania określonych substancji lub elementów w środowisku lub organizmie, tak aby nie brały one udziału w normalnych procesach biologicznych lub chemicznych. Czyli zobaczcie, jak się nasze komórki bronią po prostu. To są tacy bohaterowie, a my po prostu tego nigdy nie doceniamy. Mówię wam. Poznaj swoje komórki. To jest tylko tam 32 i 12 zer. Ale to jest armia, która pracuje dla ciebie dzień i noc, stary. I ty nic o tym nie wiesz nawet. Jesteś kapitanem na statku kosmicznym, który nie wie w ogóle, ile ma pod sobą załogi. Dobra. To na razie tyle. Daj łapkę w górę, subskrybuj i do zo.